W telegraficznym skrócie pokażę teraz, jak łatwy jest zakup naszej karty podarunkowej. Przechodzimy od razu do zakupu. Znajdujemy kartę podarunkową w sklepie. Klikamy zamów. Do wyboru mamy kilka rodzajów kart o wartości 50, 100, 200 zł. W wersji elektronicznej są o 10% tańsze, więc wybierając na przykład kartę 200 zł, płacimy tylko 180, więc już od razu otrzymujemy rabat 10%. Jeśli ktoś chce tą kartę jako podarunek w pięknej perłowej kopercie, na pięknym perłowym papierze, w tym momencie jej wartość jest zgodna z tą, którą tu widzimy, 50, 100 lub 200 zł. Więc dodajemy kartę do koszyka. Przejdź do zamówienia. I teraz mamy do wyboru. Tu możemy jeszcze zwiększyć ilość kart, możemy wziąć ich więcej. Jak widać, cena automatycznie się zmienia, ale my zostaniemy przy jednej. Możemy również zmienić wartość karty. Na przykład weźmiemy sobie 100. Idziemy dalej, przejdź do zamówienia. I teraz mamy dwie możliwości. Jeśli jesteśmy już zarejestrowani w sklepie, wystarczy wpisać e-mail i hasło. Jeśli nie, można się w tym miejscu zarejestrować. A my zrobimy jeszcze trzecią opcję, czyli zakupy bez rejestracji. Informacje, które są oznaczone gwiazdką, muszą być wpisane, więc wpisuję na razie moje dane, a Wy wpiszecie tu swoje. Teraz wybieramy sposób dostawy karty. Jeśli karta była w wersji drukowanej, no to do wyboru mam przesyłkę kurierską, odbiór osobisty w Bytomiu, odbiór osobisty w Piekarach. Jeśli karta była zakupiona w wersji elektronicznej, wybieramy przesyłka elektroniczna. Idziemy dalej. Następnie musimy wybrać rodzaj płatności. T-Payem, czyli bramką do płatności internetowych. Możemy tu również użyć, zapłacić kartą, blikiem bądź przelewem natychmiastowym. Przelew bankowy. W tym momencie czas realizacji się wydłuża, bo musimy od Ciebie dostać potwierdzenie przelewu. Dopiero w tym momencie rozpoczynamy druk, ewentualnie wysłanie do Ciebie karty. Można zapłacić bitcoinem, to jest nowość dla tych, którzy preferują płatność kryptowalutą i nie chcą, żeby Urząd Skarbowy wiedział, na co wydają pieniądze. No i ostatnia opcja, karta podarunkowa. Niestety w tym momencie, nie mając karty podarunkowej, nie możemy zapłacić kartą podarunkową. Ale jeśli mielibyśmy wcześniej kartę podarunkową, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zapłacić właśnie za kartę podarunkową inną kartą podarunkową. W tym wypadku wybierzemy przelew T-Pay. Co polecam? Klikamy dalej. No i tu mamy podsumowanie. Dane nasze, jaki rodzaj dostawy, jaki rodzaj płatności, za co płacimy, ile będzie to kosztować. Mamy tutaj 90 zł, bo wybraliśmy kartę o wartości 100 zł, ale mamy dodatkowy rabat, więc 90 zł do zapłaty. Ważne, żeby nacisnąć na końcu akceptuję warunki sprzedaży i idziemy dalej, kup teraz.
No i transakcja została zrealizowana. Kolejnym etapem jest proces zapłacenia. Klikamy zapłać z TPay i automatycznie przenosi nas na stronę operatora płatności, gdzie mamy kwotę 90 zł plus złotówka tam była dodatkowo za transakcję TPay, czyli 91 zł. Wybieramy rodzaj płatności, czy blik, czy przelew, czy karta. Płacimy i mamy już kartę na swoim koncie. W ciągu 24 godzin karta zostanie dla Ciebie przygotowana i wysłana bądź w wersji elektronicznej na Twój e-mail, bądź też w wersji papierowej. W tym momencie będzie to przesyłka kurierska, bądź możliwość odbioru osobistego.